Do głosu, ale
Tak, właśnie pan przewodniczący mnie zachęcił do tego, żeby zabrać głos, więc jednak może nie w pytaniach, ale w wolnych wnioskach. W związku z tym, że troszeczkę rozmawialiśmy, czy tutaj było pytanie odnośnie nowo powstałej spółki i prezesa tej nowo powstałej spółki. Ja faktycznie nie w formie pytania, ale w formie takiego właśnie wolnego wniosku. Przepraszam za tą dygresję, ale jechałem któregoś dnia samochodem i w radiu słyszałem, że w lidze hiszpańskiej w piłce nożnej się coś wydarzyło takiego, że sędzia główny zapomniał, jaki jest wynik spotkania, więc pobiegł do sędziego bocznego i zapytał, na co redaktor mówi: dziwni ci sędziowie w Hiszpanii, bo u nas wiedzą już przed meczem, jaki będzie wynik. I ciekawą sytuacją jest również to, że tak naprawdę kto będzie prezesem, my tutaj z kolegami i z panem przewodniczącym widzieliśmy kilka miesięcy przed powołaniem spółki. Więc tak naprawdę, i zresztą mówiliśmy o tym, kto będzie prezesem, a koleżanka ma to zapisane w zeszycie razem z datą, kiedy o tym wszyscy w tym mieście mówili. Więc tylko tak jak mówię, taka po prostu dygresja. A druga sprawa to opinia, którą się prosi często radnych na komisjach. Kiedyś też o tym mówiliśmy, a powiem to kolejny raz, że jest to po prostu ucieczka przed odpowiedzialnością. Dlatego, że są pewne zadania, które mają radni, są zadania, które ma burmistrz miasta. Nawet te opinie, które się u radnych zbiera, w większości one są no, niewykorzystane albo zlekceważone. Na przykład, powiem, kiedyś mieliśmy, czy rozmawialiśmy na ten temat, żeby wybudować budynek ośrodka kultury nowy. Gdzie on będzie? Dyskusje na komisjach, godzinami siedzieliśmy. W konsekwencji się okazało w wieloletnim programie w ogóle takiego czegoś nie ma i możemy o tym po prostu zapomnieć. Więc godziny zmarnowane, dyskusje, odpowiedzialność. Podobnie z Galeonem. Rozmawialiśmy rozebrać, nie rozebrać. Wszystkie komisje mówią rozebrać. Stoi sobie spokojnie, podobno będzie teraz wykorzystany, nie wiadomo, ale komuś wydzierżawiony, coś się tam będzie działo. Więc tak naprawdę ja rozumiem, oczywiście rozumiem, że podejmowanie trudnych decyzji, odpowiedzialnych decyzji to domena mężczyzn. Mimo tego, że nie mamy karty równości praw, pani burmistrz jednak musi wziąć to, podnieść tą rękawicę i stanąć na wysokości zadania, podjąć decyzję sama i wziąć za nią odpowiedzialność.
Dziękuję. Jeszcze pan Piórkowski.